Co się dzieje ze złotem? Dlaczego cena złota spada i czy spadła mocno i czy wzrośnie na następne wyżyny? Czy złoto będzie kosztowało dziesięć tysięcy dolarów? Gdy mówiłem, iż złoto będzie kosztowało trzy tysiące dolarów, dwa i pół tysiąca dolarów, cztery tysiące dolarów, ludzie łapali się za głowę. No ale to były czasy, gdy złoto kosztowało tysiąc sześćset, tysiąc siedemset dolarów amerykańskich. Żadne media głównego nurtu nie przepowiadały tak wielkiego wzrostu ceny złota. Taka jest rzeczywistość. Tak więc, co się dzieje ze złotem? Czy rosnące oprocentowania mogą stłumić cenę złota? Czy jakkolwiek możemy mieć sytuację, w której złoto zapadnie się bardzo mocno? Zapraszam na najnowszą analizę, najnowszy update informacji na temat złota. Ale zanim do tego przejdę, yy, dopinguję Państwa o subskrybowanie tego kanału, o klikanie łapeczki w górę, o rozpowszechnianie linku z tego wideo z YouTube na swoich social mediach, na Facebooku, na Twitterze i na wszystkich innych mediach, które macie, w wysłaniu w WhatsAppie, w Messengerze, S M S-ie, w mailu do swoich wszystkich znajomych, aby dowiedzieli się, jaka w danym momencie jest sytuacja. Szanowni Państwo, musimy na początku zrozumieć, że na przykład w Polsce ceny nieruchomości są masowo pompowane poprzez wiele rodzajów dopłat, które sprawiają, że ceny nieruchomości w Polsce są bardzo wysokie, przez co traci na wartości polska złotówka. W wielu bankach Polski w danym momencie oprocentowanie polskiego złotego jest wyższe niż zwrot z najmu, wynajmu nieruchomości wobec cen tych nieruchomości. To oznacza, że trzymając dzisiaj pieniądze na obecnie oprocentowanych lokatach cztery, cztery i pół procent, cztery, cztery i pół, trzy i pół procent, to jest więcej, to jest większy zysk aniżeli zysk z najmowania, wynajmowania nieruchomości, ponieważ trzymanie pieniędzy na koncie jest właściwie bezkosztowe, no a nieruchomości to podatki, naprawy i tak dalej, i tak dalej, a wzrost czynszów już jest w Polsce prawie że niemożliwy. Mówmy sobie wprost, tak więc mamy w danym momencie sytuację, w której już dawno złotówki na koncie bankowym dają znaczny większy, większy wzrost, aniżeli znaczy zysk, aniżeli wynajmowanie nieruchomości po zakupie po dzisiejszych cenach, prawda? Gdy, biorąc pod uwagę dzisiejsze ceny nieruchomości i to, co można z tych nieruchomości uzyskać wartościowo, jak i z samego najmu. No mówmy sobie wprost, to przecież jest oczywiste. Ja robiłem o tym filmy, więc można się cofnąć do tych filmów na temat tego, jak ceny nieruchomości są wysokie i jak niski jest za to zysk. Taka w danym momencie, szanowni Państwo, jest rzeczywistość.
Drugą taką sprawą jest fakt, że w polskich bankach, na przykład w wielu polskich bankach, na przykład ludzie bardzo chcieliby trzymać dolary amerykańskie czy euro, ale wiele polskich banków oferuje bardzo niskie oprocentowanie za trzymanie tych walut. Na przykład jest taki bank, ja nie będę wymieniał który, ale na przykład on za trzymanie dolarów i euro tylko daje zero przecinek jeden procent, prawda? A za trzymanie złotówek na przykład daje cztery procent albo cztery i dwa procent. No to o, sytuacja jest prosta, że wybierzesz sobie złotówki. Że wybierzesz sobie złotówki, no to dostajesz cztery procent, tam tyle i tyle, tam prawie że zero. Tak więc polska złotówka chociażby dla takich zwykłych ludzi to o niebo jest lepsza niż nieruchomości i o niebo jest lepsza w danym momencie niż dolary amerykańskie i euro, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że euro przecież może wrócić do swojej takiej normalnej ceny, czyli do poziomu, na którym dolar amerykański był przez dziesięć, a nawet dłużej lat, czyli około trzy złote. Taka może nadejść rzeczywistość, to już w ogóle bardziej się opłaca w złotówkach trzymać, prawda? Bo jeżeli byśmy, by się okazało, że złotówka się umocni do dolara o trzy złote, to ceny nieruchomości tym bardziej mają mniejszy impuls do wzrostu, ponieważ trzeba za nie więcej dać dolarów, prawda? Taka jest w danym momencie rzeczywistość. Druga sprawa, druga sprawa. Szanowni Państwo, ceny złota, cena złota generalnie nie jest pompowana kredytem. Cena złota nie jest w ogóle pompowana kredytem. Zaś nieruchomości są pompowane kredytem. Nieruchomości są pompowane także dopłatami do tych kredytów i wiel- wieloma innymi czynnikami. Dużo ludzi właśnie na powód, powód, dla którym w Polsce miałoby się ciągle sponsorować zagraniczne banki, zagranicznych deweloperów w celu pompowania cen nieruchomości, jest to, że na przykład w Wielkiej Brytanii też są, powiedzmy, jakieś programy pomocowe do zakupu nieruchomości. Tylko to są dwa inne rodzaje zakupu nieruchomości. Szanowni Państwo, gdy, yy, polskie, gdy państwo polskie zabiera Polakom miliardy pieniędzy i przeznacza je zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom w postaci nadpłaty, nadpłaty oprocentowania, to jest coś innego aniżeli sytuacja na przykład w takiej Wielkiej Brytanii, gdzie po prostu kredyt można dostać z pięcioprocentowym depozytem, prawda, czyli wkładem własnym, tak? Jeżeli luzujemy dla banku, banków możliwość udzielania kredytów i po prostu rząd daje gwarancję, po prostu on daje gwarancję, on nie, on nie daje pieniędzy, on daje gwarancję, a te gwarancje przecież się nie... Po... Gwarancja taka, że gdyby człowiek nie był w stanie spłacić, no to rząd daje gwarancję na przykład na piętnaście procent depozytu, ale on nie daje żadnych pieniędzy. Generalnie, prawda? On nie daje żadnych pieniędzy takiemu bankowi. On tylko daje gwarancję, jakby był default y, takiego zakupowicza i tyle. No ale ile tam? jeden czy dwa procent, trzy procent, cztery czy pięć, nie wiem, góra dziesięć procent będzie miała, nie wiem, piętnaście procent w najgorszych wypadku, czy dwadzieścia procent, będzie miała te defaulty, czyli nie będą w stanie spłacać tych kredytów.
I to jest minimalny koszt na przykład od strony podatnika. My Polacy w ogóle tego nie rozumiemy, znaczy się moglibyśmy rozumieć, gdyby się, szanowni państwo, słuchało prawdziwych specjalistów, a nie naganiaczy i tumanów po uniwersytetach yy, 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 Srumanum Tumanum. Taka rzeczywistość, szanowni państwo, Polacy są strasznie ogłupiali, tak? Czyli my mamy sytuację, w której dosłownie zabiera się nam miliardy i przeznacza zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom na niskie, na spłatę odsetek, tak? To jest po prostu zabieranie Polakom pieniędzy ze szpitali, z przychodni, ze szkół i właśnie tu zamierza robić to Donald Tusk. Druga sprawa jest w Polsce jeszcze kilkanaście innych programów, które właśnie napompowały ceny nieruchomości niebotycznie, niebotycznie. No ale yy, można powiedzieć, i wtedy ludzie mówią, no tak, ale pięcioprocentowy wkład w Wielkiej Brytanii nie jest tylko i wyłącznie jedyną pomocą do zakupu nieruchomości. Znaczy się to taka pomoc, że zamiast dwadzieścia procent po prostu wpłacasz pięć procent. To oczywiście oznacza, że też to pompuje ceny nieruchomości, ale to nie pompuje cen nieruchomości yy, dawaniem pieniędzy takim bankom. O to chodzi, prawda? O to chodzi. O to chodzi. A tutaj normalnie na żywca wyżerają nam pieniądze, tak? Druga sprawa, na przykład w Wielkiej Brytanii jest ta, taki program, gdzie jest, to się nazywa Equity Loan. No to na przykład możesz na, dostajesz taki czterdzieści, czterdzieści procent equity loan, sześćdziesiąt procent zaciągasz swojego kredytu, albo dwadzieścia procent dostajesz equity loan, tam siedemdziesiąt procent swojego kredytu, tam dziesięć procent depozytu, czy pięć procent, prawda? Ale ty ten equity loan w przyszłości musisz oddać po pięciu latach i o, wa-, o nowej wartości nieruchomości. Więc to też tak mniej pompuje te ceny i nie zużywa generalnie pieniędzy podatnika. A u nas po prostu na żywca Morawiecki i Kaczyński i Duda i Tusk i Hołownia po prostu wyże-, wydzierają nam pieniądze i je po prostu rozdają w taki sposób, że spłacają odsetki bankom, co jest najgłupszym, najbardziej debilnym pomysłem, jakie można mieć w ekonomii i gospodarce. Naprawdę, bo to jest po prostu zabranie pieniędzy i, i, i danie bankom i, i deweloperom, prawda? Tam jest w Wielkiej Brytanii, tak, pomagają, przez co mają dzięki temu znacznie niższe ceny nieruchomości niż w Polsce wobec zarobków, ale tam jest tak, szanowni państwo, że tak, że są pomocowe programy, ale to jest program typu dobra, możesz sobie iść, zaciągnij sobie kredyt na pięć procent, tak? Wkładu własnego, a nie na dwadzieścia procent, tak? Czyli jeżeli masz nieruchomość za dwieście tysięcy funtów, jeżeli masz nieruchomość za dwieście tysięcy funtów, ee, no to wystarczy ci dziesięć tysięcy funtów wpłacić, no i możesz zaciągnąć kredyt. No on będzie wyższy, on będzie troszeczkę bardziej oprocentowany, no ale tutaj nie ma pieniędzy podatnika w to ingerencji, prawie że można powiedzieć, tak? Nie ma ingerencji, tu nie zabierają ci pieniędzy, tak? Nie powodują tym, że roz-, gdzieś są papierki dodatkowo drukowane teoretycznie, prawda? Jest to jakiś, ale to nie jest w ogóle taka skala, szanowni państwo. Ten drugi equity loan to w ogóle trzeba oddać, więc to tak generalnie wszystko aż pompuje ceny nieruchomości, ale Te, to jest yy, inna magia. To jest inna magia, bo to nasze programy też pompują ceny nieruchomości, ale pompują za nasze pieniądze, a tam po prostu pompu- one się po prostu pompują z, za układy, ale nie do końca się pompują, no bo to trzeba potem zwrócić i to ma krótkie nóżki, czyli to nie jest aż, aż tak, wiecie, to nie jest aż tak niszczące, aż tak destrukcyjne i tak dalej, i tak dalej, no bo finalnie yy, ten pieniądz jest ściągany. Ten pieniądz jest ściągany z gospodarki w formie na przykład, dobra, zaciągasz na pięć procent, no ale masz wyższe oprocentowanie przez to, nie? Ale i tak jest niższe niż jakbyś miał zakupić na przykład kredyt pod inwestycje, bo generalnie wiecie, w krajach anglosaskich i tak dalej, w wielu krajach jest tak, że kredyt residential, czyli w takim, którym będziesz mieszkał i jeszcze na przykład jako pierwsza, jak pierwszy raz kupujesz dom, no to masz to oprocentowanie niższe, ale nie dlatego, że też nadpłaca rząd czy coś takiego, nie, to jest dlatego, bo po prostu kredyty na, y, są bardziej opodatkowane, kredyty na drugie, trzecie i czwarte nieruchomości, przez co też nie jest pompowany rynek, szanowni państwo. Tak? Więc u nas generalnie się wpaja kocopoły. Tak, wiecie, no, funt brytyjski jest walutą, można powiedzieć, pod tym kątem, jakim my żeśmy znali, mieli w swoich głowach, walutą tak jakby upadłą, tak, to prawda, ale yy, znaczy upadłą, upadło pod tym kątem, że to nie jest ta sama już waluta, co dwadzieścia lat temu, a tym bardziej jeszcze dalej, tak? To jest waluta generalnie, to jest, to jest waluta lokalna. Stało się, funt brytyjski stał się walutą lokalną właściwie, tym, tak można powiedzieć, nie? No taka rzeczywistość, szanowni państwo, tak? Ale to, ale popatrzcie, i tak mniej niszczą swoją walutę niż my niszczymy, bo my na żywca sobie zabieramy pieniądze. U nas oczywiście też, gdyby powiedzieli, dobra, banki mogą dawać na pięć procent depozytu, no to to też by wzrosła, wiecie, więcej ludzi poszłoby kupić, bo zamiast dwudziestu procent by zbiera, wystarczyło im pięć procent wpłacić, tak? I te ceny nieruchomości też, te nieruchomości zaczęłyby znikać, tak jakby też by mogły wzrastać w podobnym stylu, ale to by było za pieniądze samego kupującego. To kupujący by miał wyższy, wyżej oprocentowany kredyt, ale mniej by wpłacił, tak? Ale to by była sprawa kupującego, a nie za pieniądze podatnika, szanowni państwo, tak? Tu jest taka różnica i te pieniądze, które nam się zabiera, mogłyby pójść na lekarzy, na szpitale i tak dalej, i tak dalej. Więc, szanowni państwo, u nas ceny nieruchomości są pompowane, więc dlatego w danym momencie, między innymi, szanowni państwo, dlatego w danym momencie, gdy cena złota dochodzi do dwa tysiące sześćset funtów, dwa tysiące pięćset dolarów amerykańskich prawie, to polska złotówka nie umacnia się do dolara amerykańskiego, mimo tego, że jest wyżej oprocentowana.
Że w, w polskich bankach idziesz i w dolarach ci chcą dać zero przecinek jeden procent, a w złotówkach cztery procent, tak? Dlatego to się dzieje, szanowni państwo, więc mów, mów, mówmy sobie, mówmy sobie wprost. Nawet gdyby, gdyby złoto taniało do dolara, to my mamy sytuację, w której złotówka tanieje do dolara. I tak. Już pominę, pomijając, że powinna się umocnić, ale jeżeli będziemy szli tą drogą, to po prostu polska złotówka się zawali. I, i dlatego złoto, biorąc pod uwagę ostatnie na przykład, wiecie, pięćdziesiąt lat czy sześćdziesiąt lat, jest znacznie lepszą inwestycją niż polski złoty, szanowni państwo, niż dolar amerykański, ale na pewno w danym momencie jest lepszą inwestycją niż nie, nieruchomości. W danym momencie, biorąc pod uwagę te wszystkie parametry, jakie mamy, w danym momencie, biorąc pod uwagę te wszystkie parametry, jakie mamy, szanowni państwo, to nieruchomości to jest najgorsza inwestycja, jaka może być w danym momencie. Nad, na, to jest, nad, biorąc pod uwagę złoto, dolar, przepraszam, biorąc pod uwagę złoto, złotówka i nieruchomości, no to nieruchomości są na trzecim miejscu, potem jest złotówka i na pierwszym miejscu jest złoto. Oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota i tak dalej, i tak dalej, szanowni państwo, no ale takie parametry, które mamy, widząc, co się dzieje ze złotem, widząc, co robi polski rząd, widząc, co się dzieje ze złotem i tak dalej, i tak dalej, wiedząc, że w rzeczywistości narodowe banki mają bardzo mało złota, na przykład Niemcy mają dziesięć razy więcej złota niż my, Francuzi mają siedem razy więcej, Włosi mają siedem razy więcej, czy mała Szwajcaria ma trzy razy więcej złota niż my, no to biorąc pod uwagę to, szanowni państwo, plus osłabianie złotówki, plus też osłabianie dolara, no to mamy sytuację jednoznaczną. Pozdrawiam, zapraszam do udostępniania, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania i do subskrybowania. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia już wkrótce, cześć.